Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Nie uwierzycie, co się stało. Dostałem pierwszą, pierwszą diamentową skrzyneczkę za poziom, jaką kiedykolwiek miałem. Jest to skrzynia tak potężna, że nie uwierzycie. Jest to skrzynia gratisowa za poziom, w której można zdobyć M dziewięć, Bayoneta Fade'a i to mając pół procenta. jeden procent na Crimson Weba, półtorej procent na rękawice, dwa procent na Fire Serpenta, pięć procent na Bowiego, Fuel Injector piętnaście procent. Najgorszym skinem jest Wildfire. No naprawdę totalny kozak. No i nie wiem, kiedy dostanę taką następną skrzyneczkę. Czekajcie, tutaj pewnie można gdzieś, nie wiem, sprawdzić, podejrzeć te poziomy, czy nie za bardzo. Ja aktualnie w sumie nie wiem, ale gdzieś może jest, za jaki poziom się dostaje jako skrzyneczkę. O, tabela kluczy, tak czy nie? E, tak, e, od sześćdziesiątego pierwszego poziomu wzwyż dostaje się diamentowe skrzyneczki. Kurde, czyli co poziom? Ale kozak, ale też poziomy naprawdę bardzo, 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 bardzo wolno lecą. No ale kliknijmy. Kliknijmy i sprawdźmy, jaki gratisik do nas sięga. Yy, oby nie Wildfire i oby nie, tutaj nie emeczka. Na to jest aż siedemdziesiąt pięć procent szans, więc trzymajmy kciuki. Trzymajmy kciuki za te dwadzieścia pięć procent. Nie przedłużam dłużej, klikamy ten guzik. Jedna jedyna skrzynka, klikam, to sprawdzam, co się dzieje. Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje. Ja pierdzielę, Fire Serpent był tak blisko, ale Fuel Injector na pewno i tak jest super, super. Myślałem, słuchajcie, że się nie nagrało, e, że, znaczy, że nie nagrało. Nagrać się nagrało na pewno, tylko nie, myślałem, że dźwięk się rozłączył, ale wszystko gra, wszystko działało. Nie, ogólnie mam taki problem z mikrofonem, że jak czasem ruszę kablem, e, no to mi nie łączysz. Widziałem, jak to naprawić, ale ja tego na pewno nie będę się tykał. Jest to problem ze złączem w mikrofonie. No ale jakoś daje się radę, jakoś daje się radę, nie zdarza się to często, ale teraz delikatnie mikrofon dotknąłem, więc okej, wszystko śmiga, nieważne, nieważne, tysiąc sześćdziesiąt złotych mamy jako totalny gratis od G cztery Skinsa za poziom. Przecież to jest totalny kozak, to jest naprawdę totalny kozak, mm, otrzymać coś takiego właśnie gratis, jak Fuel Injector. Nie. Kurde, wiecie co? Wiecie co teraz pomyślałem? Że Luxury Knife'em nie stać, no nie? Ale brakuje czterdzieści złotych. Dosłownie czterdzieści złotych brakuje, żeby zrobić z tego Luxury kostkę. I potrzebujemy jednej, jedynej dobrej bitwy. Totalnie nic więcej nie trzeba, więc co może być, co, jaka skrzyneczka może być tą, która nam zrobi, okej, zrobi nam odcinek. Więc dajemy sobie tak, dziesięć Ginoldów, Mm, jeden na jeden. Myślę, że to powinno być w zupełności wystarczające tak, żeby spróbować zrobić właśnie dzisiaj tę luksury koskę. Czekajcie, muszę zmniejszyć okienko. Dobre, okienko zmniejszone. Znowu zapomniałem klasyka, ale przynajmniej się skapnąłem, bo czasami bywają odcinki, gdzie się w ogóle nie skapnę. No, ale tutaj się jak najbardziej skapnąłem. Przywołujemy bocika dziesięć szybkich Ginoldów. Nie, Ginold to jest skrzynia, w której są tylko dwa złe skiny. A K Safari Mesh i coś jeszcze, nie pamiętam, Hagloczek jakiś tam był. I mamy dwa dobre skiny, bardzo, bardzo dobre skiny. Więc początek jest super, początek jest super i dalej, o kurde, jego digielek będzie dużo lepszy, kurde, ale Ginold robi szum, Ginold robi naprawdę szum w aktualnym momencie. No i jest ten gloczek, o którym mówiłem, no niestety prowadzenia nie mamy. Przyczynił się do tego właśnie Deagle, który wypadł dla mojego przeciwnika. No ale nic straconego, ciągle można to nadrobić, ale kurde, coś mi tu nie wychodzi. I mamy, tylko będzie w gorszym stanie prawdopodobnie. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden, tak, jest gorszy stan, niestety on ponownie trafia kałaszka. W tych trzech skrzynkach potrzebujemy trafić coś dobrego. Czy ten S S G jest lepszy, ale bardzo minimalnie, za mało, za mało. Potrzebuję jeszcze czymś przebić przeciwnika, tak żeby to było zwycięstwo. Proszę, G cztery Skinsie, oszczędź nas dziś, pozwól nam szybko. Kurde, i zobaczmy to.
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od siedmiu do dziesięciu.
No i jest porażka, jest porażka, ale patrzcie w ogóle, jak to wyglądało. Przecież ta skrzynia to totalny hit, naprawdę. Ja często tak mówię, ale naprawdę to mega dobrze. Jak na bitwę jeden na jeden bardzo dobrze poszło. No i teraz jest troszeczkę trudniej dojść do tego Luxury Knife'a, ale sytuacja na pewno nie jest tragiczna. Nadal da się ją zrobić, żeby była dobra. Spróbujemy użyć, słuchajcie, tego standardowej skrzyni Ginolda. Standardowa skrzynia Ginolda, pięć skrzynek jeden na jeden. Ja pierdzielę, jak to nie pójdzie. Jak to nie pójdzie, to ja naprawdę się dzisiaj załamę. Ja naprawdę się dzisiaj załamę. Wiem, że to gratis, ale gratis naprawdę mega, mega dużo warty. Ja chcę go wykorzystać i chcę to Luxury koskę. Naprawdę, jak nigdy. Chcę zdobyć... O, szeryf do nas dołączył, nie wiem, kto to jest, ale tutaj w niespodziewanym momencie już praktycznie dołączał do nas bot. M cztery jest zdecydowanie lepsza. Rozwalamy system. Właśnie trafiając M cztery, słuchajcie, Mecha Industries w stanie Factory New. Żeby to nie było Factory New, nie byłoby tak kolorowo, ale czekajcie, poczekajmy do samego końca, bo jest to skrzynia naprawdę bardzo mało. Ej, czy to będzie za mało? To może być za mało, widzowie, to może być za mało. Potrzebujemy jeszcze jednego mega dobrego skina. Jest Wildfire, dziękuję bardzo, drogi przeciwniku. Czy to jest wystarczające? Czy to jest wystarczające? Chyba tak, słuchajcie, tak. Zdobywamy luksurkę kosę. Zobaczymy.
Co to będzie za koska? dziesięć skinów, ok. Mamy dziesięć skinów, czekajcie. dziesięć skinów, czyli to wszystko. Okej, pozbywamy się tego i idziemy po luksury koskę. Idziemy po luksury koskę, za resztę działamy po kolejną, więc jest dobrze. Jest dobrze, widzowie. Teraz tylko jakaś fajna koska luksurka musi polecieć. Um, jest troszeczkę fajnych, jest jak najbardziej, tylko szanse nie są ogromne, ale nawet na dużych szansach, zobaczcie, takich rosnących, że rosnących, i tak nadal są bardzo fajne koski. No tutaj jest co gorsze, to jest co gorsze. Klikamy, trzymajmy kciuki, żeby fajna luksurka poleciała i żebyśmy kontynuowali odcinek z tym, co nam zostało i może zdobędziemy drugą kostkę. No niekoniecznie luksurkę, bo wiadomo, luksurkę będzie ciężko, no ale jakoś drugą, drugą kostkę i odcinek naprawdę będzie kozak. Naprawdę będzie kozak, więc tako kciuczki trzymane. No i sprawdzamy, co będzie. Jest Bowie Knife i raczej Bowie Knife super nie będzie. Boleśnie, boleśnie, nie ukrywam, że boleśnie. Zostaje nam dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, że walczyć o kolejną kosę. Miejmy nadzieję, że lepszą. Wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy. Patrzcie, widzowie. Patrzcie, widzowie, co się właśnie wydarzy. Patrzcie, co właśnie się wydarzy. dziesięć procent na kosę. Skrzynia, która naprawdę super poszła w poprzednim odcinku, bo trafiliśmy aż trzy koski, otwierając jedenaście takich skrzynek. Więc to jest mega dużo. To jest mega dużo. Otworzymy teraz trzy takie skrzyneczki. trzydzieści procent na kosę. Trzech graczy wyjdzie łącznie dziewięćdziesiąt procent na to, że wypadnie kosa. Miejmy nadzieję, że wypadną dwie lub trzy i moja będzie najlepsza. Zatem warto mieć po prostu taką nadzieję, więc taką bitwę właśnie utworzymy. Dodajemy przeciwników, nikt nie był chętny, niestety. A fajnie by było, fajnie by było, jakby ktoś dołączył. Niestety tak się nie zdarzyło. Więc lecimy, słuchajcie, z bocikami. Trzy skrzyneczki, bardzo, bardzo szybka bitwa. Zobaczmy to. Zobaczmy, co tutaj będzie. Nie ma nic. W pierwszej, no jest to dziesięć procent. Kurde, lecimy, lecimy z tym. Jest pierwsza kosa, jest pierwsza kosa. Przebijamy to, zróbmy to, zróbmy to, przebijmy to, proszę, jak nigdy. Niestety nie, niestety nie. Jedna koska, ale naprawdę bardzo, bardzo dobra. Żebym to ja był zwycięzcą, bym naprawdę mocno się cieszył, jakbym coś takiego zobaczył. No bo zobaczcie, bitwa dwieście dwadzieścia dziewięć, no tutaj bonusik, o dosyć fajny w sumie ten bonusik i pomoże nam jak najbardziej dobić, słuchajcie, do pięćdziesięciu złotych. Dobra, mamy ostatnie pięćdziesiąt. Ostatnie pięćdziesiąt, które Musi tutaj namieszać. Jak można namieszać na G cztery Skinsie mając pięćdziesiąt złotych? Na pewno jest to bardzo, bardzo dobre pytanie. E, można namieszać stickerkami. Wrzucimy cztery sobie takie. Mm, można namieszać, słuchajcie, też skrzyneczką. Uuu, tą jedną dodamy. cztery dwadzieścia procent na ultra kozackiego skina. Jedna niech będzie. Bobby, tylko jedna strata. Wrzucimy sobie trzy, już mamy osiem skrzyneczek. No i zostaje nam końcóweczka, moi drodzy, więc dorzucimy sobie Goldsona lub coś na troszeczkę lepszego. Czekajcie, na pięćdziesiąt procent Cyrexa wystarczy? Niestety nie, swipe'a chyba wystarczy. czterdzieści, pięćdziesiąt, tak jest, starcza. Więc mamy dziewięcioskrzynkową bitwę na trzy osoby. No już czwórki nie będę robić, no bo jednak chcę jeszcze w dzisiejszym odcinku coś podziałać. Znaczy, inaczej, chcę mieć jak największe szanse w dzisiejszym odcinku, że podziałać jeszcze z tą yy, drugą kostką. Yy, no chciałbym po prostu ją zdobyć. Bardzo szybko, co ciekawe, przeciwnicy. Yy, zobaczmy, zobaczmy jak to pójdzie. Lecą pierwsze stickerki, czyli w sumie najtańsze skrzyneczki, no ale one potrafią bardzo, bardzo dużo. No teraz jak widzieliście, Wojta trafia bardzo, bardzo dobrą naklejkę. U, kurde, będzie ciężka w sumie, znaczy ciężka. Bobimy, skrzyneczkę Bobiego można to przebić. Oj, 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 Wojta, nie przesadzaj z tym farcikiem. O kurde, i kolejna, zobaczcie, kropeczka trafia też takiego bardzo mocnego stickera, takiego samego poprzedni. Jeszcze zielony lamina, cztery dwadzieścia procent siada, słuchajcie, siada mu cztery dwadzieścia procent przez jeszcze Leaded Gloss, co tu się stało? Wojta w szoku pewnie. No ja to tam, wiecie, dostawałem cały czas w pierdziel, to, to tam wiadomo. No ale Wojta w szoku pewnie to, co się stało, sam ten kropeczka pewnie też. No kurde, fajnego skina mu jeszcze dorzucę. No nie, no ja nie mam szans już na zwycięstwo, jeszcze się przyjrzyjmy w ogóle jak to wygląda. Bo naprawdę to, co się stało, Kosmos, skrzynia cztery dwadzieścia, zniszczyła totalnie tą bitwę, ale patrzcie, że ja prawie dogoniłem go, no nie? Ale tutaj już był już taki rozstrzał, no miał tyle farta, że no nie było, nie było po prostu możliwości, żeby to się udało. Więc kończymy z jedną luksurką, niestety to nie najlepsza luksurka, no nie? No ale spróbowaliśmy, spróbowaliśmy otworzyć skrzynię, którą chciałem otworzyć, to mi się udało, lecz niestety traf już nie był do końca dobry. No ale chciałem, chciałem spróbować po prostu tej skrzyneczki. Klejnoty, pamiętajcie, że dostajecie za doładowania i otwieranie skrzyneczek eventowych. Możecie je potem wykorzystać w trzech trybach. Macie tutaj tryb ze skrzyneczkami, możecie za klejnoty daną liczbę klejnotów sobie po prostu otworzyć. Macie Destiny Case'a i macie też ranking, do którego można sobie wpłacić klejnoty i po prostu zająć miejsce. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.